Jesteśmy z kamerą w Biesiekierzu, mała miejscowość na trasie numer 6 z Koszalina do Szczecina. Miejscowość znana z największego w Polsce pomnika ziemniaka, który stoi tu od 40 lat. Ale to nie on jest sprawcą ogromnego zamieszania. Biesiekierz, do niedawna spokojny, teraz stał się głośny prawie w całym kraju. To miejsce wizyt wielu mieszkańców okolicznych miast, miasteczek i wsi. Przyjeżdżają wycieczki, autobusy, tiry zawracają, nadkładają drogi, żeby odwiedzić Biesiekierz i doświadczyć tego, co tu się stało. A wydarzyło się bardzo dużo. Zaskakująco dużo.
Znalazłem niesamowitą perełkę kulinarną w jednej z podkoszalińskich wsi. Rzemieślniczy, kraftowy kebab, którego warto odwiedzić.
Dzięki wizycie kulinarnego youtubera mała budka otrzymała wielkie zainteresowanie.
Proszę bardzo.
To zainteresowanie było zawsze, czy ten kulinarny bloger przyczynił się?
No bloger raczej trochę się przyczynił do tego, wiadomo, ma zasięgi, młodych dużo też jest tutaj, odwiedza nas, a więc wydaje mi się, że ten youtuber zrobił najlepszą robotę u nas.
No tak, ale te ludzi nie może się mylić, na czym polega fenomen tego miejsca.
Fenomen mi się wydaje w jakości. Postawiliśmy tylko i wyłącznie na jakość, na najlepsze produkty. Nie podajemy tak jak wszystkie inne kebabownie takich mielonek jak wszędzie. U nas, jak widzicie, produkt jest typowo w płatach, a więc stawiamy tylko i wyłącznie na jakość, no i to się opłaca, nie?
Przyprawiasz ty osobiście?
Ja oczywiście samemu przyprawiam, sam nadziewam te kebaby, sam robię od podstaw.
Jakie mięso mamy do wyboru?
Dzisiaj mamy do wyboru akurat wołowinkę i karkóweczkę. Robię także fajnego kebaba bardzo smacznego z uda w barbecue, także polecam, a więc mieszam, bawię się, u mnie nie ma. Raz jest takie mięsko, raz jest takie, jaka najdzie mi ochota, takie zrobię. Nie mamy typowo jakiegoś planu. Kuchnią trzeba się bawić, a nie mieć ustawione wszystko, wiadomo, pod ten, nie?
Chętnych do spróbowania nigdy nie brakuje, trzeba uzbroić się w cierpliwość i swoje odczekać, ale zaręczam, że warto.